A S M R.
Dobra, siema widzowie. Dzisiaj sobie będziemy sprawdzać po prostu suby. Ostatnio był duży przyrost. No i czekamy na dwadzieścia subskrypcji, nie? Właśnie. A co wy robicie? A co wy robicie?
Bo ja robię nagrywanie z tego, że jak ktoś obserwuje, to włączę jakąś piosenkę podgłośnioną na prawie że maksa. Ja napisał, żebym włączył Jay-Z.
Zaobserwuję.
Dobra, bo muszę tego... Muszę się przestać. Więc wyłączam mikrofon.
No widzowie. Czekam na suby, nie? Jeśli mnie ktoś w ogóle ogląda. Dobra, weź ty się kurde odwal.
Nie no, też to kiedyś miałem. Jak zaczynałem. Czy ty, a ty już kiedyś też tak masz, że jak z- zaczynałeś, to dosłownie nie wiedziałeś, co ty robisz, <laughs> co ty robisz?
O tak, ja zrobiłem live'a z miniaturką, y, dosłownie z moją twarzą i z połową, i z połową mojego ciała.
No, widzę.
I tak, i tak stojąc na tej piłce.
No.
Ja mam profesjonalny zestaw do stawiania. Ej, czemu tu jest coś włochate pod moim krzesłem? <laughs> Nie serio? Co to jest? Co to jest? Takie coś. Ej, jak to śmierdzi. Dobra, ja to wyrzucam za łóżko.
Daj rakietę bucha.
Ej, dobra, zaraz wracam, widzowie.
Ty, Adam, z jakiego kanału robisz?
Teraz?
No.
Ja nie robię live'a.
Tak. On robi na ety.
No chyba, nie wiem.
Tak, ja robię na ety i czekam na subskrypcję, nie? Może ktoś wbije na tego live'a. Yy...
Dobra, żeby ci nie było, to ja wbiję.
Jej, daj chociaż lajka. Czekaj na żywo. Ej, faktycznie coś nagrywam.
On robi na ety. Czekaj, ale mi, ale mi dupa piecze,
Nie wiem.
Tak, ja robię na ety i czekam na subskrypcję.
kurwa, co tam było?
Jakie jest spowolnienie na tego live'a.
Nie, może ktoś wbije.
No sprawdzam jakieś spowolnienie.
Ym... Ja robię live'a z live'a. Ej, daj chociaż lajka.
Ej, bo trochę spowolnienie jest dziesięć sekund.
Czekaj na żywo. Ej, faktycznie coś nagrywam.
dziesięć minut.
Ja robię live'a z live'a. Ja robię live'a z live'a z live'a z live'a.
Pierwsze.
Ja robię na ty i czekam na subskrypcję.
Co to było?
Jakie jest spowolnienie na tego live'a.
Może ktoś
Live'a z live'a z live'a.
No, sprawdzam jakieś spowolnienie.
Ja robię live'a z live'a.
Sam się puszczę tak.
Nie, dobra, nie. Co to jest?
Co to jest?
Nie wiem. Czekaj.
Tak.
Dobra, widzowie, pokażę wam, pokażę wam, jak ja robię miniaturki.
Nie znam się puścić.
To najpierw wchodzicie na takie coś jak Main Animator. A nie, poczekajcie, bo ja to muszę odpalić. Wchodzicie do Main Animatora. Może wam się nie od... No i zobaczymy zaraz. Jeszcze zobaczymy. No.
No nie, nie subskrybowałem, ale już subskrybuję.
Dobra, odświeżam, widzowie, moje suby. No i ciekawe, czy będzie ta subskrypcja. Dobra.
Się Blender włączył?
Statystyki. Dobra, jest dziewiętnaście subskrypcji, widzowie.
Ile?
No.
A, więc dwadzieścia. Ja wbijam trzy na tym live, mam nadzieję, chociaż tyle.
Y. Dobra, otwieramy projekt, widzowie, i wam pokażę, jak ja robię te live'y. Znaczy, jak ja robię te miniaturki. To już jest nieważne ogólnie, bo ja nie wiem, co ja tutaj robiłem. Aha, to jest wczorajszy z wczorajszego filmu, więc wbijcie na mój kanał i po prostu, no... Dobra. Patrzcie, jak to się robi.
Dobra, ja
Dobra, cicho. Dobra, widzowie. Mm. Kurde, bo mi się telefon rozładuje. Zaraz wracam, widzowie.
puszczam tą wyżej.
Wracam po przerwie. Dobra, lecimy. Dobra, patrzcie. Ja zaraz wracam.
Dobra, widzowie. Więc respicie takiego Steve'ka. Tutaj klikacie download i tutaj wpisujecie nick. Ja tutaj mam swój nick. Create i jestem po prostu, mam siebie, nie? Na przykład robicie siebie do góry. Coś takiego. I bierzecie na przykład coś takiego. Coś takiego. Ym, Później bierzecie na przykład to. No ja zaraz wracam, widzowie. Tak? Dobrze.